Siemanko, hej, cześć, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony mister CodeRick. Widzimy się w Ghost Reconie, ale słuchajcie, taki nietypowy może mogę powiedzieć Ghost Recon, ponieważ właśnie zainstalowałem system Windows dziesięć, tak, w wersji Technical Preview i testuję go. Sprawdzam, jak on działa. Zobaczymy, jak będzie się sprawował nowy system operacyjny właśnie, na którym nagrywam. Też zrobię adnotację do tego i link podam, gdzie można ten system pobrać. Jest on w wersji otwarte, jest to system otwarty w wersji angielskiej. Zobaczymy, jak sprawdza się ogólnie system, jak dla mnie bardzo dobrze. Zobaczymy, jak sprawdza się w wydajność w grze. Jeżeli widzimy na początek, mamy jeszcze krótsze ładowanie, albo podobny czas ładowania. Chociaż wydaje mi się, że troszeczkę krótszy czas ładowania i nagrywania. Yy, w, ogólnie rzecz biorąc, gry się szybciej ładują. Co prawda wiadomo, to jest czysty system operacyjny, defragmentowany, ale słuchajcie, jest mm, stałe sześćdziesiąt F P S-ów. Więc jest super, jest spoko. Dobra, ile mecz trwa? osiem minut, yy, czyli no wypadałoby. Wypadałoby trochę ogarnąć. Co tu się dzieje? Dobra. Gini, kolego. Gini, dobra, no to mamy, jednego mamy. Eee... Eee... Dobra, zabiłem. Uuu, kolega też zginął ode mnie. Dobra, zobaczmy prawą stronę. Jak prawa strona się miewa? Czysto. Mm, czysto. Tu jest czysto, tu również czysto. Dobra, ty obstawiasz. Wow! Wstawaj, wstawaj, wstawaj! No, a, było blisko, było blisko, bym go zabił. Słuchajcie, bym go zabił, no trochę mu tego życia nawet, no dobra, może nie ta broń, co... No ta broń jest szybkostrzelna, więc to jest dobry plus, natomiast ta broń ma większe obrażenia od tej, no jest yy, trochę mniej szybkostrzelna.
Losing Charlie.
No ale dobra, weźmy sobie może jednak tą broń mniej szybkostrzelną, ale wydaje mi się, że lepszą, ponieważ i większa celność, i mniejszy odrzut, jest większy kontrola odrzutu, no i większe obrażenia zadaje.
Securing Charlie.
Dobra, idziemy na C. Nie wiem, czy to przypadek, czy jak wszedłem teraz na, do serwera, to zaczęli przejmować.
Losing Charlie.
Chociaż mecz trwa osiem minut. I, i wydaje się na to, że chyba właśnie tak. Dobra. Co złego, to nie ja jestem niewidoczny. Aha. Giń, kolego.
Dzięki, bo nie.
Hmm, dobra. Wow, plecy! No tak, zapomniałem o plecach.
Losing Charlie.
Zabili go, więc dobra, mamy jed-, kłopot tak naprawdę z głowy.
Sieć po lewej, dwóch.
Ale no widać, nie, nieźle, nie, szesnaście, no ale oni mają dużo ataków, za ataki jest bardzo dużo, słuchajcie, punktów, bo bodajże dwieście z tego co pamiętam. No, nie rzucaj mi się tutaj, eee, tylko biegnij.
Jak dobiegnie
To chyba jest, nie wiem, może mi się wydaje, ale wydaje mi się, że jest lepsza grafika u mnie, lepsze renderowanie obrazu. Natomiast słuchajcie, Windows dziesięć no ma jeszcze taki błąd, że jak próbuję uruchomić grę w wersji Full H D, a nie mam monitora Full H D, no dziwnie to mm, reaguje, a mianowicie no jest taki dziwny błąd.
z lewej się
Yy, kolega ginie. Aha, on już chce mnie tu dobić.
bardzo uważnie.
Wow! No tak. A, z tej strony drugi. Ale to ten sam, co mnie wcześniej zabił, słuchajcie. No dobra, w takim razie lecimy dalej. Mm. Może by spróbować ich zejść od drugiej strony, bo ciągle na prawą stronę idę. Może w tym momencie, tylko nie wiem, czy nie będzie zachwiana taka równowaga, że ja cały czas idę na prawo, a oni na lewo i w tym momencie jest taka równowaga, nie pozwalamy im tam nigdzie ruszyć się.
Securing Charlie.
E, dobra. Mhm.
Tam
E, dobra, kolega trochę do przodu. Okej, no to lecimy, przejmujemy, słuchajcie. To co nasze. O, giniesz, giniesz! Dobra. Zginął.
nie powiem ci, że nie.
Mhm. Wypadałoby pilnować chyba tą stronę. I... Ple... A nie, bo to mój, dobra. Myślałem, że plecy. E, do... Uła! Ale rzuciłem granatę, może... Nie, nie rzuciłem granata.
Securing Charlie.
Kurde, a myślałem, że rzuciłem granata.
Jest.
Hmm.
Losing Charlie.
Dobra, niepotrzebnie, słuchajcie, trochę, wiecie co, wy, wyszedłem. Bo mogłem rzeczywiście... Ale ten pistolet nawet jest nie, szybkostrzelny, zobaczcie. Czy szybkostrzelny, no. Nie, nie jest taki zły nawet, jakby się wydawało, nie?
Ja, ja trzydzieści siedem.
Bo on automatycznie strzela, a to jest...
Czwar czwartej rangi.
Czy automatycznie strzela. Hm. Dobra, idziemy na C. Jak zawsze ja idę z prawej strony, bo mało kto idzie z prawej strony, bardzo rzadko. Dobra, chodźcie, przejmujemy te C.
Losing Charlie.
Dobra, yy, kolego. Wo, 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 wo. A, zabił mnie, cholera jasna. Ale trafiłem go chyba nawet w głowę. Dokładnie, dostał w głowę ode mnie w tym, nawet w tym momencie. E, ale nie było, nie było to zabójcze. Nie było to zabój, nie był to zabójczy strzał. Pewnie będzie dogrywka. Nie, jednak niestety nie. Najgorszy jestem. No ale wszedłem, słuchajcie, w trakcie meczu. Dołączałem tak naprawdę do meczu. E, zobaczymy. E, znaczy ogólnie grupy bardzo e, zrównane. Zrównane. No gdybym może dłużej grał od samego początku, może byłoby to lepsze. No ale dobra. Okej. Tak jeszcze sobie patrzę w tle. Słuchajcie, podczas nagrywania w rozdzielczości siedemset dwadzieścia e, i grania procesor jest obciążony na trzydzieści sześć procent. Mam taki w tle włączony program.
Securing Charlie.
I słuchajcie, nawet nieźle. A dobra, idziemy w ogóle na punkt.
Losing Charlie.
Dobra, kolega, ginie. Eee, dobra. Eee, dobra. W takim razie... O, do góry tam jest.
Sorry kolego, nie zdążyłem próbuję tak.
Wo, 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 o kurw! Granat. Myślałem, że mnie nie dosięgnie, ale... Ile ten granat mi zadał? O, sto siedemdziesiąt cztery. No dobra, to był mój błąd. Myślałem, że ten granat mnie nie dotknie. Albo przynajmniej dotknie mnie w taki sposób, że przeżyję, ale kurczę, widzę, że... że był to błąd. Był to definitywnie błąd z mojej strony. Powinienem uciekać tak naprawdę, miałbym chyba większe szanse przeżycia.
Losing Charlie.
Eee, o, ajaj.
Securing Charlie.
Wód! Co to było? Co za śmieć. Dobra, nie, ja się w snajpera nie będę bawił, bawił, ale dobra, w takim razie mamy snajpera. Mamy snajpera. Mm.
Device fully charged.
Jeżeli w takim razie mamy snajpera, najlepiej by uciekać bocznymi.
U nas góra, u nas góra.
No u nas góra, ja też słyszę. Wow! Nie trafiłem granatem tam, gdzie mia... A, zabiłem! Zabiłem kogoś nawet. A, z prawej strony to mnie dobili, dobra. E, czyli są na punkcie C.
Securing Charlie.
<clears throat> Są na punkcie C, w takim razie e, no wypadałoby... Ale jest nas czterech na punkcie, tylko ten jeden, pewnie co on właśnie jest po prawej stronie. Więc zaraz go zabiją.
Ten co masz na
Albo, albo i nie. Chociaż chyba już go zabili nawet.
Pytanie, czy ten snajper tam do góry nadal jest? Znaczy, to, czy to jest snajper? To nie jest snajper. No, ciężko powiedzieć, że to jest snajper. O, to jestem ja.
Uwaga, blisko.
Aha. Dobra, chodźmy tutaj może. Wow! No zabij go! Dziękuję. O, dobra, okej.
Dobra, albo chodź lewą stronę.
No, o, fuck! Kurde, myślałem, że mi tu wyjdzie. Wystawi się frajer, ale mnie zabił. Ale dobra, on widać, że on ma, no dobra, on ma jedną z lepszych broni. I to było nawet trafienie krytyczne, więc w takim momencie, no trafienie krytyczne, jak chyba wszyscy wiedzą, no jest dość, dość, hmm.
Securing Charlie.
Jak to można powiedzieć, no dość mocne. Jak, no, jak sama nazwa wskazuje, nie? Krytyczne. Dobra. Co złego to nie ja. Okej. Kolega zginął. I kolega drugi również zginął. Byleby mi na plecy nikt nie wszedł. W tym momencie.
Kurwa, musiałem F zabić. Ja.
Kolego, nie przeklinaj. No, dobra.
Kurwa, muszę się wziąć do roboty, bo spadłem na
No, sam się nie będę pchał.
Go B, go B. Zaraz
No chodźcie, chodźcie na to B. Yy...
Jestem za tobą.
Chodźcie na B. Okej, rzućmy może im granata.
Securing Bravo.
Go B, go B.
Wow, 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 kolega ginie. Wow, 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 dobra. I się chowamy, chowamy, bo nie ma sensu. Co tu ten, zbytnio tu zabalowywać. Dobra, w takim razie... Ja bym tu nawet, ja bym tu się nawet zbytnio nie wychylał, kolego, wiesz? Na razie bym to na twoje miejsce przejął, ale... Skoro tak uważasz... Hmm.
No na razie tu nie idą. Wow, kurde, plecy! Fuck, widziałem go!
Losing Bravo.
Ale kurde, jak on wszedł? Jakim cudem on wszedł na plecy? Chyba że już on tam był i wrócił na B. Czy na ich D? Nie wiem, co to jest. Ich co? Co to jest ich? Eee, ich D. Nie, ich B. Dobra. Chyba... No, to jedna z dwóch opcji. Albo jakoś, nie wiem, na kloku tam wszedł.
Losing Bravo.
Albo się wrócił. Dobra, idziemy na to B.
Securing Bravo.
Raczej nam do góry snajper nie grozi, jeżeli przejmujemy im B, bo w tym momencie my mamy przewagę. Eee, dobra, e, wypadałoby... Chyba ktoś tam zszedł. Czy nie? No może nie. Mhm. Wow, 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 wow. Przecież kolega ginie!
Global casualty sustained.
Fuck! Jakim cudem? Jakim cudem on mnie zabił?
Losing Bravo.
Jakim cudem on mnie w ogóle widział? Ja tego nie rozumiem. Jakim takim strzałem? Czy ja mam takie kuźwa lagi? Ja pierdzielę, no, a jestem chociaż pierwszy, to jest taki plus, słuchajcie. Ale kuźwa, no widzieliście to? Ach, nie wiem czy... Znaczy, no kurde, niby nie mam. E, niby już jest internet ogarnięty i, i kuźwa nadal.
I wszyscy na B.
Nie wiem, czy to... Chyba to Ubisoft ma takie problemy, czy albo ta gra jest tak dziwnie skonstruowana, że ja już jestem za osłoną, a, a i, i po chwili dopiero ginę, czy, czy może Ubisoft ma takie dziwne serwery, że...
Uwaga, z lewej strony jest.
E...
Prawa strona.
Wód! Hmm. No, fuck!
Losing Charlie.
Kur... Nie będę przeklinał. Nie będę przeklinał w swoich odcinkach, bo mnie YouTube za to spanuje.
Podejrzewam, że poszedł do góry u nas. Niech jeden ktoś to sprawdzi.
E, trzy, trzy, trzy. O właśnie, bo komunikaty głosowe... Ja wiem, że czasem mówią brzydkie słowa, ale komunikaty, słuchajcie, głosowe mimo wszystko dają się, yy, znaczy przydają się.
Losing Charlie. Securing Charlie.
Przydają się i to bardzo nawet bym powiedział.
Z prawej, z lewej strony jest Claudio, tam kurwa na wyjściu.
Zabiłem!
Claudio, z lewej strony.
Wow! Patrzcie, jak z daleka zabiłem dwóch.
Left.
Losing Charlie.
Lewa strona!
Securing Charlie.
No w końcu, Claudio.
Wow, albo chyba mam takie ten ping. Lagi.
<clears throat> Czy tam chyba ktoś był? Aha. O, zabiłem, trafiłem w głowę nawet. Z gościu pójdzie z prawej.
Osłona z lewej. Wbijam za plec.
Tu nie wiem, a zabili go. Ja go też zabiję, pięknie. Ja jestem drugi.
Losing Charlie.
Wow.
Co, Polako, jesteś?
W, w, a kurde.
Jak na pewno to...
Securing Charlie.
Dobra, to, to był trochę błąd trochę z mojej strony, że tak wyszedłem, ale pro, myślałem, że na mnie wbiegnie.
Securing Bravo.
To mamy dogrywkę, dogrywkę, dogrywkę.
Ale dobra. A kurde,
Bardzo dobra robota.
Losing Bravo.
tracimy punkt. W tym momencie przegramy to chyba.
Dobra, przejmować te B.
Albo zremisujemy, albo to wygramy.
Ja poszukam tego chuja na C.
Albo przegramy. Mamy trzy opcje. Mhm.
C czyste.
Dobra, czy oni gdzieś tu...
Go B, go B, czterdzieści sekund potrzebne na przyjęcie.
Oni tu chyba nie weszli. Dobra, kolega ten. Wow! Granat! I to od własnego!
Po prawej stronie od razu za okna skacze.
Od własnego dostałem granata. Kurde, no nie wierzę. Czy wy to wiedzieliście? Od własnego dostać granata.
Dobra, nie dam rady.
No ja bym też sądził, że nie damy rady, jak będziecie mi rzucać granaty pod nogi. Własnemu.
Dobra, biegniemy wszyscy. czterdzieści sekund jest potrzebne na przejęcie jednego punktu.
I liczysz, że zdołamy? Bo ja nie. No ale dobra.
Lewą stroną.
Ogólnie to cię trochę przycina. No ale to chyba... Może to moja wina internetu. Nie zdziwiłbym się.
Może się uda przejść.
Dobra.
Dzięki.
Dzięki ponownie.
Losing Charlie.
Z prawej strony jest gościu za beczką, uważajcie.
Uwaga, przy głównie, żeby...
Hmm. Ło, kurde, nie mnie zabili.
Losing Bravo.
No i, i chciałem przejąć.
Losing Charlie.
No. Hmm. No to jest przegrane, słuchajcie. Chyba, żebym... Nie wiem co, bym chyba gdybym kogoś zabił... A nie. Nie, to już niestety Claudio tysiąc jedenaście jest rzeczywiście dobrym graczem. Jestem od razu za, za tym graczem. Najlepszy rekon i pierwsze zwycięstwo. Wygraliśmy pierwszy, drugą rundę, natomiast no pierwszą przegraliśmy. E, dobra, no tak krótko podsumowując, e, no remis. Remis i niezbyt ciekawie, dwadzieścia cztery minuty czasu. Mhm, najlepszy rekon, on jest najlepszy w oddziale.
No dobra, słuchajcie, w takim razie jeszcze zobaczmy sobie podsumowanie. Zdobyto wygraną dnia. Pułkownik jeden, kurczę, cały czas się, słuchajcie, mm, chodzę góra i dół. Pułkownik pierwszy, pułkownik drugi, ale tak naprawdę też nie mam zbytnio czasu, żeby grać. Żeby grać, no ale dobra, okej. E, to jakaś tabela wyników, coś jeszcze? Chyba nie. Chyba nie. To byłoby na tyle. To byłoby na tyle. E, o, super. Ja sobie jeszcze jeden mecz zagram. I sobie dokończę to, ale to już myślę na prywatnie, yy, wynik zabici. Jaki ja mam zadanie solowe? Zdobądź sto tysięcy punktów. I poszukiwacz celów. No, to to niedługo zrobię już, a to, no to jeszcze trochę i będzie git. Dobra, słuchajcie, kończę. Dzięki za wasz czas. Taki krótszy troszeczkę odcinek, bo dołączaliśmy do meczu. Jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Dzięki za poświęcony czas i do następnego odcinka, odcinku. Kuźwa, jak to się odmienia? Ej, jeden pies. Na razie, cześć.